W końcu wyjdziesz na ludzi Wiesz, jaram nie jak tańczy za stole Ale nie wziąłbym Ciebie za żonę Uh, myślę co zrobimy wieczorem Ale nie dla Ciebie mam pierścionek. I mówiłem, że zadzwonię Że odpiszę potem W przeprosinach złożę życzenia urodzinowe Bo się lubię trochę kotek A to niedobrze, bo mam słaby głos do kobiet Boże, A Wiem jak działają słowa I wiem co masz w głowie I powiem Ci dokładnie to co chcę Wiem, że to nie o mnie, ty umiesz mi powiedzieć to, co chcę. Powtarza mi ciągle, że mnie lubi Pyta, czemu nie widzimy się częściej I kiedy mówi, nie odrywam oczy od jej buzi Pyta, czemu nie zrobimy nic więcej A ja nie wiem sam Nie rozumiem sam siebie Mała, to nie tak, to nie tak Że ja nie chcę po prostu na ostatnim piętrze Mocniej więcej Tak nie zdręczę, całe szczęście Dużo rzeczy znika z deszczem Ale nie spadł jeszcze, więc się pierwszy nie odezwę I nie ma mowy, że napiszę i że tęsknię Nawet jeśli tęsknię I nawet jeśli w tym momencie myślę, gdzie jesteś Wiem, jak działają słowa I wiem, co masz w głowie I powiem ci dokładnie to, co chcesz Gdy mówisz, że mnie kochasz Wiem, że to nie o mnie Ty umiesz mi powiedzieć to, co chcę. A ja będę ci to mówił eles não Na stole, ale nie wziąłbym się za żonę Myślę, co zrobimy wieczorem, ale nie raczej mam pierścionek I mówiłem, że zadzwonię, że odpiszę potem W Ci życzenia złożę Bo Cię lubię trochę, a to niedobrze, bo mam słaby kus do kobiet I mimo, że wolę, gdy milczysz, to nie wytrzymujemy ciszy W tym samym pokoju, w którym trzymam smutek, zapraszam nowe dziewczyny nie potrafię gadać z nimi, nie wiem czy to wynik jest emocji, czy może ich brak co roku mi życzyliby, nie zmienił się. A zmienił mnie świat.